Siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku z gry Brawl Stars. Jak widzicie, jestem w Brawl Stars. Kot Damian jest, dobra. Jak widzicie, jest kalendarz tutaj ten, co nie? Z tym, jak to? Sorry, beknęło mi się, z Buzzem Astralem. Jak widzicie, jest legendarny stardrop. Zrobimy sobie screena. Ciekawe, co trafimy, co trafimy. Kurde, ale zrobiłem teraz głupstwo, bo niedługo będzie przyjeżdżał do mnie pies. Nie, kliknąłem przez przypadek. Przez przypadek kliknąłem, coś mi się na ekranie ten utknęło, przez przypadek kliknąłem. Tak, w każdym razie, niedługo będzie hiperdoładowanie. Teraz trafiłem hiperdoładowanie. Jak widzieliście, dobra. Jeszcze zagramy chyba z gierkę czy coś. Z jedną przynajmniej gierkę, Buzzem Astralem właśnie, mieliśmy dobijać coś tam. Buzzem Astralem, czekajcie, gdzie jest ten? Coś trafiłem nowego, hiperdoładowanie. Czy to była ten? Maisie, czy coś takiego? Belle, tak właśnie myślałem, że to Belle.
Out of my way, Greenhorn.
Tak właśnie myślałem, że to Belle. Fajnie by było do Squeaka coś trafić, a generalnie ten do Squeaka, czekajcie, gdzie jest Squeaczek? Squeak. Do Squeaka zbieram monety na hiperdoładowanie. Także no, wiadomo, o co chodzi. A kieł?
I smell suffering, and I like it.
Willow, gdzie jest ten? Kieł.
Okay.
Kieł też już ma hiperdoładowanie. Kopniak smoka, to jest nowe. A Kenjiji, Kenjiji. Ken. Nie ma. Kenjiego będziemy odblokowywać. Generalnie to był taki zadymiarz o nazwie Juju oraz Shade, których mogłem odblokować za kredyty, ale cały czas na tym Kenjim stoję. Shade, chwila. A, dostępny na drodze Star. Czyli są to najnowsi zadymiarze. Poziomie mistrzowskim, ale nie mogę ich na razie odblokować.
Y'all about to get stitched up.
Chwila, co? Dlaczego jest epicki, potem mityczny, potem legendarny, potem epicki, mityczny? Co jest? Coś jest nie tak, widzowie. Ja zrobiłem tak, żeby było poziomem mistrzowskim, co nie? Bo puchatkami by się nie dało, co nie?
Dragon Roar!
Rzadkość. Ale Draco ma więcej puchatków, Draco ma większą rangę, no. Tak, Buzz Astral, no, najrzadszy zadymiarz. Tylko dlaczego ten nie może być na samej górze?
Dragon at my command.
Przed Krukiem. Rzadkość, nie, tak? Najwięcej pucharów. No to wtedy będzie tak, ale wtedy będzie Frank zamiast Tary i mitycznych. A jak wezmę największy poziom ten, najbliżej kolejnej klasy, no to nie. A jak wezmę poziom mistrzowskim, to będzie tak idealnie. Melodii jakoś, później będą jakieś pojedyncze, no wiadomo, o co chodzi, no.
A nie wiem, wiecie co, zostawimy to i zignorujmy to. I tak bazę Astralem będzie łatwo wygrać, także no damy radę. Gramy. Gramy sobie. Dzisiaj Wigilia. Chciałem wam życzyć tak w ogóle wszystkiego najlepszego, wesołych świąt. Dobrze, że ten film dzisiaj nagrywam. Generalnie. Może ściszę trochę. Gdzie jest Buzz Astral? Buzz Astral, Buzz Astral. Nie! Uff! Już chciał wybierać Buzz Astrala. Ale zdążyłem ledwo. Jojo! Jujutsu Shade! Juju? Juju? Ju, ju, hu. Nie wiem, co to jest za zadymiarz. Juju, Jujutsu. Jujutsu Kaisen XD, co ja gadam? Nawet nie znam tego, ale słyszałem to od takiego jednego typka w szkole mojej. Dowalimy ich! Whips. Ej, chyba to easy będzie. Chyba to easy będzie. Chyba to easy będzie. Whips, whips. No trochę zginęło mi się, ale szczerze pogramy sobie trochę. Parę winów zrobimy na mega drzewie, tak jakby. Pyk. Pyk. Kurde! Zmarnowałem hiperdoładowanie.
Batteries are fully charged and ready to go.
Dobra, muszę uciekać, bo to mocno zapełni przewagę, te prezenty moje.
My mission's complete.
Dobra, widzowie. Zapomniałem, że to jest film teraz XD. W ogóle się zamyśliłem i grałem z automatu. Ja bym grał sam ze sobą, sorki. MKKKB.
Battle Magic Mayhem! Dragon Roar!
Buzz Lightyear!
I'd call that a success.
Hiszpański Buzz Astral, nie no, nie, XD.
Let's make things interesting.
Dobra, sorry. No sorry. Memory. Mogę coś ulepszać, nie chcę. Dobra, i lecimy dalej. Jak tam te? O! Polepszały się prezenty, 25 więcej wygranych. Włączony dropy 1, Legend 19. Ja mam dwa winy. Jeszcze trzeciego by się przydało zrobić, żeby być drugim, a nie trzecim. Szkoda, że mam tak nieaktywny klub. Bas, bas, bas. Kurde, chciałem zaproponować, a nie jakiś słaby dyna. Nie chcę mówić tego. Nie przeklinam. Ja pierdziule. Nie mogę. Nie mogę. Ale mam nadzieję, że wy będziecie mieć super święta. Życzę wam zdrowia, szczęścia, pomyślności. Wszystkiego najlepszego. Ja muszę szybko wybrać poza salę. Szybko, szybko, szybko. Bym, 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 bym. Pyk, muszę szybko zaproponować. Leon. Serio, widzowie, nie wiem. Nie no, kurde, nie mogę. XD. Mityczny, mityczny. On się liczy gdzieś jako mityczny. Draco! Kurde, nie. Nie, no nie. Dobra, Edgar też może być. Widzowie. Edgar jemu. No Boże, już miałem nerwicy dostać. Serio, jakby teraz nie wybrali. Chyba po prostu wiedzieli, że nie wygrałem z Buzzem Astralem. O, czy on pokazuje środkowy palec ten Edgar? Nigdy na to nie zwracałem w taki sposób, ale tego skina też mam, kupiłem go se. Bo tak fajnie wyglądał. Bo jak grałem Edgarem, to zawsze ktoś mi wkurzał każdy. Więc dlatego grałem tym skinem. O kurde, co to jest za tryb? O kurde. Ej, ciężko jednak będzie to wygrać. Pomimo Buzza Astrala. Nie no kurde, nie mogę. Co to trzeba za śrubki zbierać?
O Boże, takie trudne jest? Nie. Aha, jak już liczy się śrubka, to jest Power Cube, czy coś takiego.
Batteries are fully charged and ready to go.
Nie no, nie wytrzymam, naprawdę. Co to jest za dziwny tryb zwalony? Najlepszy tryb według mnie to są chyba skrzydła. Bo można latać i z daleka strzelać i dość mocno. Dobra, widzowie. Nie możemy tego wygrać. Są zbyt mocni. Kurde, jak mnie to denerwuje. Łapka w dół, jak się daje łapkę w dół? Nie da się.
Go infinity and beyond!
Jeszcze jeden win by się przydał. O, ale fajnie, przyjemnie. O, ale fajnie, przyjemnie tak się łaskocze teraz po stopie. Oj, oj, oj. Ja wybrałem. Kid. This is a kid. Kid, kid. Kid to dzieciak. Kid, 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 kid. O, ale przyjemnie w stópkę się tak drapać. Jak ja to robiłem. Ja w ogóle na Wigilii mam ten. I jak to? Stoisko VIP. Będę się dzisiaj grał generalnie na Wigilii. Co to jest? Czy tu każdy ma 1 HP XD?
I'd call that a success.
Co? Co to jest za tryb? Co to jest za tryb XD? O kurde!
Roger that.
XD! Ha. Ale tryb XD.
Greetings, I'm Buzz Lightyear.
Ale snajperska gra. Szczerze, ciekawy ten tryb. Będzie i win XD.
Buzz Lightyear to the rescue. This was not
Ja się zastanawiałem, czemu ja zginąłem, a to tak jest. Elo win, elo, wygrałem teraz grę. Gwiazdą gry tu jestem.
Infinity and beyond.
Dobra, mamy coś, ciekawe, co to będzie. 100 kredytów, podoba mi się 100 kredytów. Dobra, widzowie, to by było na tyle, ja się z wami żegnam. I elo, widzowie, cześć, narka, yo, elo.